Rozpaczliwy krzyk przecina mroźną noc, przełamując ciszę zimowego, pustynnego krajobrazu. Na progu starej, ukrytej chatki samotny wilk drży w lodowatym powietrzu. Jego oczy szeroko otwarte z nagłą modlitwą, postawa sugerująca błaganie, bezgłośne wołanie o pomoc, które wydaje się niemal niewiarygodne. Obecność wilka stanowi ostre przypomnienie, że nawet w najsurowszych warunkach natura jest zdolna do współczucia i podatności na zranienie. W tej ulotnej, upiornej chwili rozwija się tajemnica. Dzikie stworzenie, przygniecione okrucieństwem zimy i głęboką, niewypowiedzianą potrzebą, z nadzieją wyciąga rękę po pomoc. To nieoczekiwane spotkanie przekracza granice między człowiekiem a zwierzęciem, budząc surowe i potężne emocje. Gdy wiatr wyje, a płatki śniegu przylegają do ciemnego drewna chatki, zdesperowana prośba zwierzęcia staje się iskrą, która rozpoczyna reakcję łańcuchową. Coś, na co ani człowiek, ani natura nie byli przygotowani. Co kryje się za tymi zużytymi drzwiami? Czeka sekret, który może wszystko zmienić. To dopiero początek podróży pełnej cudów i niebezpieczeństw. W środku surowej zimy stara chatka stała cicho, ukryta wśród wysokich sosen, pokryta świeżym śniegiem. Jej drewniane ściany, zniszczone przez lata, przechowywały wspomnienia naturalnego życia. Ta chatka była schronieniem emerytowanego fotografa dzikiej przyrody, który kiedyś badał cuda natury. Teraz jednak szukał jedynie spokoju i odosobnienia pośród mroźnego krajobrazu. Pewnego gorzkiego wieczoru, gdy wiatr szeptał tajemnice między drzewami, a płatki śniegu powoli tańcząc opadały na ziemię, mężczyzna osiadł przy trzaskającym kominku. Pokój, oświetlony ciepłym, przytłumionym światłem ognia, wydawał się bezpieczny i znajomy, ale świat na zewnątrz był zupełnie inny. Królestwo gryzącego zimna i tajemniczych dźwięków. Właśnie wtedy dotarł do niego delikatny, choć uporczywy dźwięk, seria puknięć w ciężkie drewniane drzwi. Początkowo myślał, że to wiatr z nim igra, ale gdy dźwięk stawał się coraz wyraźniejszy, mieszanka ciekawości i ostrożności szybko przyspieszyła bicie jego serca. Założył gruby płaszcz i wyszedł, a jego oddech tworzył małe chmurki w lodowatym powietrzu. Na progu zobaczył widok, jakiego nigdy sobie nie wyobrażał. Stał tam duży wilk, jego futro pokryte lodem, oczy odzwierciedlające niewysłowione błaganie. Zachowanie stworzenia było zupełnie inne niż u jakiegokolwiek wcześniej widzianego zwierzęcia. Zamiast warczeć lub się wycofać, wilk stał niezachwianie, jakby prosząc o pomoc.
Jego postawa była zdesperowana, lekko pochylona głowa i spojrzenie jakby mówiące: nie mam innego wyboru, potrzebuję cię. W tym spojrzeniu mieszały się strach i determinacja wykraczające poza zwykłe dzikie instynkty. Myśli mężczyzny pędziły dziko. Widział już wiele dzikich zwierząt, ale ten okaz posiadał prawie ludzką pilność. Gdy wahał się na werandzie, wilk ostrożnie postąpił naprzód. Jego łapy, obciążone niezliczonymi zimowymi burzami, pozostawiały wyraźne ślady w głębokim śniegu. Ciszę nocy przerywał jedynie delikatny oddech zwierzęcia i szum wiatru między drzewami. Każdy szczegół sceny był ostry i rzeczywisty, jakby czas zamarł, podobnie jak otaczające ich powietrze. Przez chwilę mężczyzna i wilk prowadzili bez słów, a jednak ekspresyjną rozmowę. W oczach zwierzęcia odzwierciedlało się zaufanie, jakby zapraszał go do przekroczenia granicy między dzikością a człowiekiem. Było tak, jakby wilk niósł ciężar tajemnicy i zachęcał go do wyjścia poza jego odizolowany, bezpieczny świat. Jeśli to nieoczekiwane spotkanie wydaje ci się równie intrygujące jak nam, to odkrywanie ukrytych sekretów natury dopiero się zaczyna. Z wahaniem mężczyzna szerzej otworzył drzwi chatki, wpuszczając chłodne, nocne powietrze wraz z wilkiem. W tym momencie granice między jego cichym życiem a nieznanym światem dzikości zaczęły się zacierać. Obecność wilka była jednocześnie wezwaniem do działania i obietnicą niezwykłości. Co go tu przyciągnęło i jaką tajemnicę skrywały jego oczy? Gdy mężczyzna wpuścił stworzenie, wydawało się, jakby wycie wiatru przynosiło odpowiedź. Tajemnicę gotową do rozwinięcia w głębokiej zimowej nocy. Wewnątrz chatki ciepło ognia ledwo mogło uspokoić niespokojne serce mężczyzny. Wilk, wciąż na progu drzwi, spojrzał za siebie, jakby wzywał go, by za nim podążył. Bez słów cicho podszedł do drzwi, odwrócił się, a jego wzrok utkwiony był w czymś na zewnątrz. Mężczyzna, popchnięty zarówno niepokojem, jak i ciekawością, wciągnął ciężkie buty i wyszedł w burzę. Wiatr natychmiast zawył, niosąc wirujące płatki śniegu, które spowiły świat w mroźnej mgle. Wilk wyprowadził go z schronienia chatki, poruszając się celowo. Z każdym krokiem pozostawiał głębokie, świeże ślady w puszystym śniegu. Wyraźny znak, że przemierzał już tę drogę i znał bezpieczną ścieżkę przez burzliwy sztorm.
Idąc za zwierzęciem, nogi mężczyzny zapadały się w zimny, nieuległy śnieg. Powietrze było ostre, a każdy podmuch wiatru działał jak ostrzeżenie. Mimo to wilk poruszał się z taką pewnością kroków, która zdradzała przetrwanie. Od czasu do czasu zatrzymywał się, oglądając się za siebie, jakby sprawdzał, czy mężczyzna wciąż za nim podąża. Nie było czasu na wahanie. Dzikie wezwanie burzy i zdeterminowany rytm zwierzęcia popychały go naprzód. Gdy wędrowali coraz dalej, intensywność burzy śnieżnej rosła. Widoczność się zmniejszała. Hałas wiatru był niemal ogłuszający. Wilk nagle zatrzymał się za zakrętem, uszy czujne, ciało napięte. W oddali, ledwo widoczne przez śnieg i wirujący wiatr, pojawiły się kontury rozmytej konstrukcji. Zrujnowana stajnia, częściowo pokryta warstwami lodu i śniegu, w ostrym kontraście z otaczającym pięknem dzikiej przyrody. Jego serce mocno biło na ten widok. Pojawienie się stajni wzbudziło w nim głęboki strach i ciekawość. Wilk, jakby wyczuwając jego wahanie, delikatnie szturchnął go nosem. W jego oczach jakby było przesłanie: tu właśnie potrzebuję twojej pomocy. Nie miał innego wyboru, jak tylko podążać. Tak zaczął mężczyzna, każdy jego krok wypełniony strachem. Gdy dotarli do wejścia do stajni, odsunął skrzypiące drzwi, które zaskrzypiały w proteście. Wewnątrz ciemność była przełamana tajemniczym światłem emanującym z odległego kąta. Powietrze w środku było nieruchome, ciężkie od ciężaru tajemnic. Wilk cicho podążał za nim. Jego obecność stanowiła ciągłe pocieszenie w przytłaczającej ciemności. W zacienionym wnętrzu stajni mężczyzna dostrzegł dziwne znaki na ścianie, pośpiesznie nakreślone słowa wskazujące na dawno zapomniane ostrzeżenie. Wiadomość dotyczyła ukrytego zagrożenia, niebezpieczeństwa, które kiedyś terroryzowało tę ziemię i być może teraz znów się budzi. Każde słowo tylko potęgowało niepokój mężczyzny, jakby cisza stajni szeptała koszmary przeszłości. Właśnie wtedy skrzypiący dźwięk rozległ się z odległej części stajni, przełamując ciszę, rozsiewając dręczący chłód. Futro wilka stanęło dęba, a on wydał z siebie głębokie, ostrzegawcze warknięcie. Puls mężczyzny przyspieszył. Było jasne, że to nie jest tylko pusta pozostałość przeszłości. Coś było bardzo nie tak, czaiło się w cieniach, czekając na odpowiedni moment. Niewyobrażalne prośby doprowadziły go do koszmaru, ukrytego za zamrożonymi ścianami i starożytnymi tajemnicami.
Z ostrzeżeniem płonącym w jego głowie i w towarzystwie wiernego wilka wszedł w ciemne serce stajni, nie wiedząc, jakie niebezpieczeństwo czai się w następnym cieniu. W ciemnej, uciszonej stajni mężczyzna zatrzymał się, gdy w jego uszach zabrzmiały ciche płacze. W oczach wilka odbijała się cicha prośba, a przesłanie było jasne. Nie tylko jedno zwierzę było w niebezpieczeństwie. Stworzenie nie było samo w swoim cierpieniu. Gdzieś głęboko los wilczej rodziny wisiał na włosku. Podążając za zdecydowanym przewodnictwem wilka, mężczyzna posuwał się dalej w głąb stajni. Każda skrzypiąca drewniana podłoga zwiększała napięcie, gdy przemierzali wąskie korytarze wypełnione zapomnianymi narzędziami i wspomnieniami przeszłości. Dźwięk stawał się coraz głośniejszy. Mieszanka cichych płaczów i szmerów, która przeszywała jego kręgosłup dreszczem. Był to niewyraźny znak, że młode życie desperacko zmaga się z kłopotami. Na końcu wąskiego korytarza natknęli się na małe, zamknięte pomieszczenie. Wewnątrz zgromadziła się mała grupa wilczych szczeniąt, ich oczy szeroko otwarte ze strachu, a małe ciała drżały z zimna. Ich delikatne płacze odbijały się echem w przytłumionym świetle, każdy dźwięk był wołaniem o pomoc. Widok głęboko poruszył mężczyznę. Było jasne, że te szczenięta były uwięzione zbyt długo, pozostawione bezbronne w okrutnym świecie. Drzwi do pokoju były masywne, zamknięte starym, zardzewiałym mechanizmem zamka. Ta okrutna przeszkoda miała na celu utrzymanie ich w ukryciu i zamknięciu. Czas naglił. Mężczyzna wiedział, że jeśli nie zadziała szybko, zewnętrzne, ukryte zagrożenie wkrótce może uderzyć w małe, niewinne życia. Przeszukując pomieszczenie, dostrzegł zużyty łom wśród otaczających gruzów. Wilk pozostał blisko niego, jego spojrzenie jakby cicho go wspierało. Razem zabrali się do pracy. Przy każdym silnym uderzeniu łom próbował otworzyć zamek i drzwi. Drewno skrzypiało i trzeszczało, ale powoli zaczynało ustępować. Gdy szczelina się powiększała, małe wilki poruszyły się, obserwując każdy ruch oczami pełnymi strachu. Na chwilę mężczyzna zawahał się, rozważając ryzyko zwrócenia uwagi ukrytego zagrożenia. Ciężar etycznego dylematu ciążył na jego barkach. Czy zaryzykować zaalarmowanie niebezpieczeństwa, czy raczej pozwolić szczeniętom cierpieć w pułapce? Jego serce zdecydowało o działaniu. Nie mógł zostawić tych zdolnych do życia młodych samym sobie.
Z nową determinacją naciskał dalej. W końcu zamek pękł, a drzwi otworzyły się z ogromnym trzaskiem. Powiew chłodnego powietrza wypełnił przestrzeń, niosąc ze sobą obietnicę wolności. Szczenięta gorączkowo wypadły ze swojego uwięzienia, ich łapy niepewnie wkraczały w przestrzeń, która kryła zarówno niebezpieczeństwo, jak i nadzieję. Wilk, jako ich cichy strażnik, obserwował je ze spokojną ulgą. Jednak właśnie gdy mężczyzna zaczął wyprowadzać szczenięta z dala od drzwi, głęboki, rezonujący pomruk wstrząsnął stajnią. Z daleka usłyszał ciężkie kroki, które były ponurym przypomnieniem, że ukryte zagrożenie zbliża się. Mężczyzna i wilk wymienili spojrzenia, które przekazywały bezgłośną wiadomość. Czas naglił. Ratunek był dopiero w połowie ukończony, a teraz musieli stawić czoła nowemu, naglącemu niebezpieczeństwu. W tej napiętej chwili między mężczyzną a wilkiem nawiązała się silna więź, wspólna determinacja do ochrony, by bronić niewinnych i stawić czoła zbliżającemu się zagrożeniu. Serce mężczyzny biło mocno nie tylko ze strachu, ale także z silnego pragnienia dokończenia ratunku. Nie działał już tylko z łaski, była to walka o życie, lojalność i ochronę kruchej więzi między człowiekiem a zwierzęciem. Razem przygotowywali się do opuszczenia stajni, gotowi stawić czoła każdemu niebezpieczeństwu, które mogło czekać poza murami budynku. Ratunek rozpoczął się na dobre, a każde uderzenie serca przybliżało ich do nieznanego zagrożenia czającego się w zimowej nocy. Wychodząc w szalejącą burzę, mężczyzna trzymał blisko uratowane szczenięta, podczas gdy wierny wilk prowadził go przez wirujący śnieg. Zimna noc otulała ich jak płaszcz, a gdy oddalali się od stajni, coś nieoczekiwanego wyłoniło się z ciemności. Początkowo pojawiło się tylko jako sylwetka w oślepiającej bieli, ale gdy się zbliżało, ujawniło się jako postać młodej kobiety. Jej twarz częściowo ukryta była pod grubą kapturową czapką, a w oczach płonęła troska i intensywna determinacja. W dłoni trzymała poszarpany kawałek materiału, którego wzór niepokojąco przypominał oznaczenia nakreślone na ścianie stajni. Nagłe pojawienie się tej obcej osoby wywołało niepokojący szok u mężczyzny. Jednak było coś w jej obecności, co wydawało się niezbędne. Wilk wystąpił naprzód, nisko i ochronnie, jego wzrok skierowany na przybysza. Z umiarkowaną ostrożnością kobieta przemówiła. Jej głos ledwo słyszalny przez wyjący wiatr. Od lat śledzę te znaki. Wiem, co się stanie.
Waga jej słów pasowała do powagi nocy. Serce mężczyzny waliło, rozdarty wewnętrznym konfliktem, między strachem przed nieznanym a nadzieją, że być może ona mogła odpowiedzieć na tajemnicę, która wywróciła jego dotychczas spokojne życie. Gdy kobieta opowiadała, burza jakby na chwilę się uciszyła, jakby same żywioły nasłuchiwały. Podzieliła się historią rosnącego zagrożenia, siły, która kiedyś przyniosła zniszczenie dzikiej przyrodzie i teraz budziła się w głębokich cieniach krajobrazu. Ostrzeżenie znalezione w stajni nie było tylko wspomnieniem przeszłości. Było to rozpaczliwe wołanie o pomoc, wiadomość pozostawiona przez kogoś, kto osobiście widział terror. Z każdym słowem pogłębiała się więź między mężczyzną, wilkiem i kobietą. Okazało się, że wilk był czymś więcej niż zdesperowanym zwierzęciem. Był strażnikiem wybranym przez okoliczności poza ludzkim zrozumieniem, by chronić coś cennego. Kobieta ujawniła, że jej własna podróż była ściśle spleciona z losem tych stworzeń i zbliżającym się niebezpieczeństwem, które im wszystkim zagrażało. Mężczyzna poczuł nieoczekiwane poczucie jedności, jakby jego odizolowane życie prowadziło do tego momentu. Było to wezwanie do stawienia czoła niebezpieczeństwu, które mogło zakłócić równowagę natury. Jednak gdy zaczynali tworzyć kruchą koalicję, nowy chłód przebiegł po kręgosłupie mężczyzny. Na obrzeżach ich małego kręgu ciemna postać poruszała się we mgle burzy. Była to ledwo dostrzegalna, niemal widmowa obecność, a jednak emanowała namacalnym zagrożeniem. Ten cień, cichy i czujny, był ostrym przypomnieniem, że niebezpieczeństwo z ostrzeżenia było już blisko. W tej pełnej napięcia chwili nieoczekiwana więź między nimi trójką ostatecznie się umocniła. Małe, uratowane szczenięta, teraz wolne, pozostawały razem, ufnie przytulone do siebie. Postawa wilka stała się jeszcze bardziej zdecydowana, jakby potwierdzał swoje zaangażowanie w ochronę nowego sojuszu. Twarz kobiety wypełniła się determinacją, a mężczyzna zdał sobie sprawę, że jego życie nie dotyczyło już tylko przetrwania. Stało się to walką o większą sprawę, o życie i lojalność. Razem stali pod nieustannie padającym śniegiem, zjednoczeni, by stawić czoła nadchodzącemu zagrożeniu. Siła przynależności była zarówno mocą, jak i wyzwaniem, obietnicą odważnego stawienia czoła nieznanemu, nawet gdy burza ukrywała prawdziwy zakres niebezpieczeństwa. Ponieważ kobieta stała się już częścią ich zespołu, a wilk był bardziej czujny niż kiedykolwiek, mężczyzna wziął głęboki oddech. Noc była jeszcze daleka od końca, a droga przed nimi pełna niepewności. Każdy krok był obietnicą, że razem stawią czoła ciemności.
Pod niebem zaciemnionym przez burzę noc wstrzymała oddech, gdy nowy terror zaczynał się budzić. Trzy postacie, mężczyzna, kobieta i wierny wilk, stały na polanie otoczonej wirującym śniegiem. Nagle ziemia zadrżała pod ich stopami, gdy odległe wycia stawały się coraz głośniejsze, uporczywie. Z cieni wyłoniła się wataha wilków. Ich oczy płonęły nadprzyrodzonym blaskiem. Ich pojawienie się nie było przypadkowe. Zostali wezwani, by skonfrontować się z głębszą tajemnicą. Prowadzący wilk zatrzymał się. Jego spojrzenie spotkało się ze spojrzeniem mężczyzny i w tej chwili bezgłośna wiadomość przepłynęła między nimi. Chłód w powietrzu stał się jeszcze ostrzejszy, gdy stado zgromadziło się blisko, ich obecność zwiastunna niczym nadciągające niebezpieczeństwo. Niespodziewanie alfa stada zaszczekał raz, dźwięk, który odbił się echem jak dzwon ostrzegawczy. Przekaz był jasny. Wilki powróciły, ale tym razem przyniosły ze sobą coś przerażającego. W tej nagłej chwili wcześniej znany świat rozpadł się, pozostawiając jedynie niepewność i obietnicę nadciągającego niebezpieczeństwa. Każde uderzenie serca było wypełnione strachem, przygotowując na nieznane.